Tak przygotowanej kapusty jeszcze nie jadłeś. Ten przepis na stałe zagości w twojej kuchni. Zacznij od przygotowania kapusty. Natnij ją od góry, tworząc kilka pasków, a następnie w poprzek. Tak, aby powstała kratka. Weź kilka marchewek i ziemniaków. Obierz je dokładnie. Pokrój obrane warzywa w kostkę. Najlepiej w podobnej wielkości kawałki. Teraz rozgrzej patelnię i dodaj masło. Wrzuć pokrojone ziemniaki i smaż je kilka minut. Następnie dodaj marchewkę. Jej naturalna słodycz świetnie przełamie smak. Paprykę pokrój w mniejszą kostkę. Wybierz różne kolory, które ożywią potrawę. Następnie dodaj na patelnię do pozostałych składników. Teraz pora na mięso. Dodaj 400 gramów mięsa mielonego. Dopraw całość ulubionymi przyprawami. Gdy mięso lekko się podsmaży, dorzuć kawałki kapusty. Gdy zmięknie i połączy się z resztą składników, stworzy idealną kompozycję smaków. Wszystko razem wymieszaj. Teraz przygotuj masę. Do większej miski wbij 3 jajka. Następnie wlej pół szklanki śmietany, dodaj też oliwę z oliwek. Dopraw mieszankę ulubionymi przyprawami. Dodaj 4 łyżki mąki pszennej i wymieszaj trzepaczką. Rób to tak długo, aż powstanie jednolita masa. Na koniec dodaj starty ser. Przygotuj naczynie żaroodporne. Przełóż do niego wcześniej podsmażone warzywa z mięsem. Następnie na wierzch wylej kremową masę jajeczną. Wstaw naczynie do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza i piecz przez 35 minut. Twoja zapiekanka jest gotowa. Idealnie złocista na wierzchu, kremowa w środku. Każdy kawałek to połączenie delikatnej kapusty, soczystych warzyw i aromatycznego mięsa. Sycące danie, idealne na rodzinny obiad.